Maurycy Polaski. Mój przekaz dnia.
<laughs> Witajcie, tu Baciuszka Maurycy. Pan Pulaski prosił, żebym go dzisiaj zastąpił i zapowiedział piosenkę. No to obiecał, że mi odda za przysługę, no to spróbuję. A ja wiem, dlaczego on mi tak powiedział, bo powiedział, że to jest najlepsza piosenka popowa, jaką ułożył. <laughs> Ostatnio to on ułożył. To. On napisał tylko muzykę, a Wodecki. <laughs> Też bym się napił Wodecki. Tylko rano jest. Nie, Andrzej Wodecki napisał tekst bardzo dobry. I, i, i słuchajcie, i puszczę wam tę piosenkę za chwilę, ale no niestety muszę przeczytać imieniny, bo mi kazał. To jest bęctwo. Imieniny dwudziestego marca obchodzą Aleksander Aleksandra, Ambroży Anatol Archip, Bogusław Cyriaka, Ermegarda, Eufemia, Fotyna Hipolit, Irmegarda, Józefa Klaudia, Klemens, Kutbert, Matrona, Maurycy. A to nie ten. Nicetas, Rafał, Wincenty i Wolfram. Wszystkiego najlepszego. Słuchajcie, dzisiaj nie będzie teledysku. Nie będziecie oglądać tej jego paskudnej gęby, bo przecież jakieś mu tam żądze na pysk wypełzły, albo co inne skrofuły. Będzie tekst, a wy sobie posłuchajcie, taki jak ja posłuchałem kilka razy. To naprawdę niesie.
Banalna to rzecz, przyglądać się życiu, jak śmiesznie jest patrzeć, gdy nas nie widzą, ukryci gdzieś za półmrokiem cienia, przyglądać się, jak wszystko się zmienia. Wcześnie rano się budzić, słońca witać promienie, uśmiechać się do ludzi, gnać za swym marzeniem, cieszyć się z tulipanów żółtych i tych czerwonych, nie udawać tytanów, nigdy niezmęczonych. Nie patrzeć wstecz, bo to już za nami. Złe myśli gdzieś stykały się z datami. Starajmy się chwilę wspominać te dobre, jakby były piękną wiosną za oknem.
Wcześnie rano się budzić, słońca witać promienie, uśmiechać się do ludzi, gnać za swym marzeniem, cieszyć się z tulipanów żółtych i tych czerwonych, nie udawać tytanów, nigdy niezmęczonych. Jak łatwo jest swą radością zarażać, wystarczy zechcieć uśmiech gościć na twarzach, a wtedy to, co w nas smętne i blade, będzie mogło nas cmoknąć w pośladek. Wcześnie rano się budzić, słonka witać promienie, uśmiechać się do ludzi, gnać za swym marzeniem, cieszyć się z tulipanów żółtych i tych czerwonych, nie udawać tytanów, nigdy nie zmęczonych.